Silent Hill F, PhysInt i parę innych nowości. Zapraszam do materiału. Silent Hill F, PhysInt i parę innych nowości. Zapraszam do materiału. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, to mój kanał Okiem Deva. Jeżeli chcecie wspierać jego rozwój, zapraszam do lajków, subów, udostępniania dalej, dołączenia do Discorda, Patronite'a. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Bardzo Wam dziękuję za uczestnictwo w moich wykładach, na moich wykładach, za obecność na moich wykładach na Coperniconie, panelach dyskusyjnych i tak dalej. Bardzo dziękuję organizatorom wydarzenia. W czasie właśnie całego wydarzenia, no w sumie miałem różnych pięć, powiedzmy, aktywności, w których braliście też udział, zadawaliście pytania, także wielkie dzięki, wielkie dzięki za rozmowy i tak dalej, także to był naprawdę wspaniały czas, co prawda po nim straciłem głos na chwilę, ale już powoli wracam do formy i właśnie też tutaj wracam powoli z analizą wydarzeń i w końcu już niebawem wygrzebię trochę więcej czasu, żeby wrócić do felietonów i analizy i tej wiedzy gamedevowej, którą chcę wam przekazać. Natomiast poza tym jeszcze w trakcie samego wydarzenia miałem okazję pograć w parę ciekawych gierek od The Troubadour Collective, między innymi No Questions Asked. To jest dość ciekawa taka oldschoolowa przygodówka point and click. Następnie The Classifier to jest z kolei taki piękny hołd dla Hotline Miami z takim troszeczkę słowiańskim sznytem i też mieliśmy bardzo dziwne doświadczenia la Walking Simulator Tonight I Die in My Sleep, tak więc macie tam gry podlinkowane, podlinkowane w opisie, więc warto zajrzeć, jeżeli chcecie wspierać mniejszych twórców. No właśnie, całość stworzona jest przez Troubadour Collective, których serdecznie pozdrawiam. Przypominam również o biletach na koncert Kingdom Come Deliverance Symphony of the Sword. Osobno już jest gdzieś tam short, kręci się po sieci z opisem, ale generalnie moim zdaniem warto, jeżeli lubicie właśnie muzykę z obu gier, no to będzie okazja pod batutą oryginalnego kompozytora usłyszeć te piękne, te piękne utwory piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Również link do biletów znajdziecie w opisie. A teraz przegląd najnowszych wiadomości. W pierwszej kolejności afera o rozdzielczość Silent Hill F. Premiera na PlayStation wywołała znów dyskusję, gdyż gra jest na piątym Unrealu i oczywiście znajdują się grifterzy, którzy z jednej strony nie mają absolutnie bladego pojęcia o tym, o czym mówią, jeżeli chodzi o technikalia, bo w życiu nie łyknęli nawet kawałka wiedzy związanej z tworzeniem gier, natomiast no, z racji tego, że aktualnie jest bardzo negatywny sentyment do technologii właśnie jeżeli chodzi o piątego Unreala, no to łatwo się roznoszą zupełne kłamstwa i bzdury związane właśnie z wszystkim, co działa na Unrealu.
I tutaj no wiadomo, że z jednej strony Unreal zapewnia ileś ciekawych efektów, między innymi właśnie Lumen, natomiast no też kosztuje odpowiednio dużo, jeżeli chodzi o właśnie zasoby sprzętowe. I kanał YouTube El Analista The Bits, specjalizujący się w porównaniach technicznych, opublikował analizę porównującą działanie gry na piątym PlayStation i Pro. I według ich testów tryb wydajności na podstawowym P S pięć renderuje obraz w rozdzielczości wahającej się między siedemset dwadzieścia p a trzysta sześćdziesiąt p, by utrzymać sześćdziesiąt klatek na sekundę, co jest, no, nie jest to moim zdaniem realne, w sensie to aż tak nie może źle działać, nie ma absolutnie żadnej możliwości, żeby zeszło aż tak nisko, poza tym już zdementowano właśnie te dane, natomiast no, kłamstwa na ten temat się rozniosły ze względu na to, że właśnie ludzie bardzo chętnie teraz wszyscy znaleźli sobie chłopca do bicia, czyli właśnie Unreala piątego, nie podając czasami nawet żadnych logicznych argumentów, ale dobra, że tak powiem, narzekamy na Unreala piątkę, to wszystko możemy mu przykleić. To jednak tutaj polecałbym, jeżeli macie już, że tak powiem, brać informacje z, z jakichś konkretnych źródeł, to jednak polecałbym Digital Foundry i profesjonalistów, a nie ludzi, którzy właśnie często jednak żerują na negatywnym sentymencie. I tutaj idąc dalej, na P S pięć rozdzielczość ma się utrzymywać na poziomie siedemset dwadzieścia p, co jest jednak zaskakująco niskie jak na aktualne czasy. No i właśnie to wydawało się bardzo dziwne, natomiast super szybko się rozniosło z racji tego, że wszyscy po prostu lubią na Unreala narzekać. Digital Foundry jednak przedstawił zupełnie inny wynik i według ich analizy podstawowe P S pięć działa w rozdzielczości około dziesięć osiemdziesiąt p w trybie wydajności i tysiąc czterysta czterdzieści p w trybie jakości, co jest akurat standardem, że no nawet patrząc na, patrząc na dane w S D kach na devnecie Sony, to jest ta część, do której dostęp mają zatwierdzeni deweloperzy i tutaj akurat z racji tego, że nawet we własnym projekcie mam dostęp do tych zasobów, dlatego, bo już został projekt zaaprobowany przez właśnie PlayStation i będzie mógł na tą platformę zostać wydany, no to są pewne wytyczne i dane do tego, żeby otrzymać certyfikację, to jest jedno, a drugie są pewne wytyczne wydajnościowe i też warunki do tego, żeby uzyskać chociażby status P S pięć Enhanced. Jeżeli gra by działała w trzysta sześćdziesiąt p, to prawdopodobnie by mogła nie przejść pewnych wyznaczników, jeżeli chodzi o wymagania, jeżeli chodzi o grę. I raczej tutaj, nawet jeżeli by było bardzo źle z projektem, to jednak te dziesięć osiemdziesiąt p w Performance Mode i tysiąc czterysta czterdzieści p plus upscaling do trybu właśnie na P S pięć Pro, to są te takie bardzo realistyczne, że tak powiem, statystyki. Więc bardzo bym jednak radził podchodzić z dużą os-, dozą, dozą ostrożności i dystansu do takich nagłych e, właśnie grifterskich stwierdzeń, czy też rzeczy, które wydają się no, nieszczególnie prawdopodobne i radziłbym poczekać zawsze na analizę osób, które są jednak bardziej profesjonalne i nie żerują na negatywnych emocjach. Natomiast tutaj P S pięć Pro ma działać około dziesięć osiemdziesiąt p z P S S R-em. Oliver McKenzie z Digital Foundry wyjaśnił, że dokładne zmierzenie natywnej rozdzielczości jest trudne, ponieważ nie można wyłączyć rozmycia ruchu, co prawdopodobnie tłumaczy rozbieżności w szacunkach różnych recenzentów. No to właśnie tu jest jeszcze istota tego. Zamiast ten kanał wcześniejszy, który podawał tak zatrważająco niskie wyniki, powiedzieć: ej, słuchajcie, mamy motion blur włączony, nie możemy go wyłączyć, więc pomiar jest utrudniony, więc wolimy nie podawać niepewnych informacji. No to stwierdzają, dobra, damy te trzysta sześćdziesiąt p, niech się ludzie wpieniają i nabijemy sobie wyniki wyświetleń. Także to jest akurat bardzo słabe podejście. Tym samym właśnie być może tutaj te no, błędy ewidentne po stronie Konami też, żeby nie było, żeby jednak nie można było wyłączyć tego motion blura, który mnie też, szczerze powiedziawszy, drażni i zazwyczaj, jeżeli mam możliwość, to wyłączam ten, ten efekt. No nie ułatwia tutaj też pracy właśnie takim analitykom. No i mimo różnic w pomiarach rozdzielczości, obie analizy potwierdzają, że konsole utrzymują stabilną liczbę klatek na sekundę, z wyjątkiem scen właśnie tych cinematików, o można powiedzieć, czyli tych scen kinowych, które działają w trzydzieści, w trzydziestu F P S-ach. N L analista The Bits spotyka się ze sceptycyzmem ze strony wielu obserwatorów, ale faktem pozostaje, że gra wymaga poprawek wydajności. Już część zostało zaaplikowanych, część jeszcze nie. Z recenzjami, z recenzjami tutaj jest też różnie, natomiast generalnie patrząc na wyniki chociażby na Metacriticu, no gra ma swoje wady. Dużo osób też wskazuje na problemy z samym, samą walką i tym, że no dla niektórych jest ok z racji tego, że walczymy uczennicą, która nie jest powiedzmy w najlepszej kondycji fizycznej, tym samym ta ślamazarność walk wydaje się bardziej realistyczna i jest lepszym wyzwaniem, dla innych jest to frustrujące, więc tutaj też są różne rozbieżności nie tylko na poziomie tym technicznym, ale też gameplayowym. Jak dla mnie akurat ja lubię ten klimat taki, że musimy faktycznie uciekać, bo nie jesteśmy w stanie walczyć z wrogiem, co jest charakterystyczne dla japońskich horrorów, zarówno filmowych, jak i growych. Natomiast absolutnie rozumiem tutaj negatywny sentyment graczy do, do problemów technicznych i właśnie tego, że ten gameplay, a zwłaszcza combat, nie jest dla każdego, więc tutaj nie dziwią mnie oceny w przedziale tam między sześć a osiem. Często Chociaż z drugiej strony nie rozumiem, jak ktoś daje dychę za tą grę, w sensie dziesięć na dziesięć ocenę, dlatego, bo oczywiście tam fabularnie są naprawdę ciekawe motywy i jest to pod tym kątem dobry horror. Naprawdę Ryukishi zero siedem jest świetnym scenarzystą i ma porąbane w głowie człowiek, także super. Natomiast no właśnie te technikalia i elementy gameplayowe są faktycznie upierdliwe. No cóż, miejmy nadzieję, że przynajmniej część rzeczy zostanie poprawionych, przynajmniej te technikalia zostaną poprawione. Natomiast reasumując, polecałbym zawsze, zanim, że tak powiem, wpadnie wam w oko coś, co bardzo wzburza, wywołuje emocje, a powiedzmy jeszcze faktyczni eksperci się nie, nie wypowiedzieli, to polecałbym poczekać po prostu na e, przynajmniej więcej niż jedno zdanie, które nie wpisuje się w jakąś tam aktualną narrację, e, która wywołuje wzburzenie. Następnie e, PhysInt dopiero na P S sześć. Hideo Kojima podczas obchodów dziesięciolecia Kojima Productions ujawnił nowe szczegóły dotyczące tego tajemniczego projektu PhysInt, jednocześnie potwierdzając, że gra nie ujrzy światła, światła dziennego przed dwa tysiące trzydziestym rokiem. Podczas prezentacji twórca wyjaśnił, że PhysInt zostanie wydany pod koniec drugiej fazy lub na początku trzeciej fazy dwudziestoletniego planu studia. Nawet plan rozpoczął się wraz z rozwojem Death Stranding w dwa tysiące dwudziestym piątym, co oznacza, że obecnie jesteśmy w połowie drogi. Nawet gdyby PhysInt miał zostać wydany pod koniec drugiej fazy, dzieli nas od niego co najmniej pięć lat. Oznacza to, że dwa tysiące trzydziesty rok to najwcześniejszy możliwy termin premiery, co prak-, praktycznie gwarantuje wydanie właśnie już na kolejnym PlayStation, chociaż Sony nie ogłosiło jeszcze oficjalnie swojej następnej konsoli, no ale tutaj powiedzmy, no daty się zgadzają, więc można powiedzieć, że to jest jakby logiczna dedukcja tutaj w tym zakresie. Kojima zaprezentował plakat PhysInt emanujący no dość szpiegowską atmosferą oraz przedstawił trzech aktorów, którzy wystąpią w grze. Charlie Fraser z filmu Furiosa, Minami Hamabe znaną z Godzilla Minus One i Ma Dong-seoka, który kontynuuje współpracę z Kojimą po roli Samsona Hooka w drugim Death Stranding. Studio pokazało również pracę nad animacjami twarzy, dając pierwszy wgląd w to, jak może wyglądać gra na następnej generacji konsol. PhysInt jest potwierdzony jako tytuł na wyłączność PlayStation, ale nadal nie wiadomo, czym dokładnie będzie ta produkcja. Większość, większa część prezentacji została poświęcona O D Knock, gdzie grze Xbox Studios, która no, będzie ewidentnie wcześniej i koncentruje się na takich motywach bardzo mocnych, horrorowych. To wygląda jak wręcz P T, którego nie dostaliśmy nigdy, więc szykuje się interesujący tytuł. No i ta tajemniczość otaczająca PhysInt oraz odległa data premiery tylko podsyca oczywiście spekulacje, natomiast no, tutaj Hideo Kojima bardzo lubi tak powoli, że tak powiem, dawkować informacje, ale to też właśnie jest jego element, że tak powiem, bycia w branży. Nie można jednak ostatecznie odmówić Kojimie, że w każdej grze robi coś mniej typowego niż przeciętny deweloper, także zawsze, przynajmniej jeżeli nie będzie lepiej, to będzie bardziej interesująco. Kolejno, Midwest Games rośnie. Wydawca Midwest Games ogłosił pozyskanie strategicznej inwestycji w wysokości dwóch milionów dolarów od firmy inwestycyjnej Prevail Private Capital z Kansas City. To pierwsza inwestycja Prevail w branży gier wideo, co podkreśla rosnące zainteresowanie sektorem ze strony tradycyjnych funduszy inwestycyjnych. Inwestycja ma wesprzeć rozwój modelu biznesowego, który Midwest Game określa jako Publishing as a Service, czyli wydawnictwo jako usługa. Ben Kvalo, założyciel C E O Midwest, wyjaśnił, że firma skaluje swoją działalność, aby zapewnić większej liczbie partnerów strategię, marketing i ekspertyzę produkcyjną potrzebną do wprowadzenia gier na rynek i osiągnięcia sukcesu. Kerry Lowing, C E O Prevail, pochwalił misję wydawcy wspierania deweloperów z niedoreprezentowanych regionów, nazywając firmę innowatorem kierowanym wartościami, którego chcemy wspierać. Wśród wspieranych studiów znajduje się Moth Atlas z Columbus w Ohio, twórcy Tomb Water, czy też Permanent Way z Istanbul w Turcji, odpowiedzialni za grę The Legend of Babu. Środki z inwestycji zostaną wykorzystane na rozszerzenie zespołu, wzmocnienie analiz, poszerzenie globalnych możliwości firmy. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty jest wyraźnie okresem dynamicznego wzrostu dla tego wschodzącego wydawcy. W styczniu Midwest zatrudnił Elizabeth Howard, byłą wiceprezes produkcji w Bungie, do kierowania inicjatywą nazywaną wówczas Shadow Publishing. Inwestycja Prevail potwierdza, że model biznesowy Midwest uzyskuje uznanie inwestorów, może stanowić alternatywę dla tradycyjnych form, ale to już jest też model, który jest często stosowany, że wydawca nie jest zatrudniany na stałe jako, powiedzmy, ktoś, kto jest, staje się buforem, powiedzmy, finansowym dla dewelopera, tylko deweloper ma swoje pieniądze, ma swoje decyzje, a tylko tą ostatnią fazę wsparcia, która nie wpływa tak naprawdę na finalny produkt, na zasadzie nie wpływa kreatywnie na produkt, tylko po prostu pomaga faktycznie wydać grę na rynek, ustawić Steama, może znaleźć firmę portingową, tego typu rzeczy, no to to jest już dawanie usługi konkretnie wydawniczej, a nie posiadanie wydawcy. Czyli to jest ten model, gdzie faktycznie dalej możemy mówić o grze indie, która po prostu w ostatniej fazie, gdzie już nic się nie zmieni z grą, ale no trzeba ją dalej, że tak powiem, poustawiać i wydać w, na określone platformy, no ta usługa się faktycznie niektórym przydaje. Więc jest to faktycznie ciekawy, ciekawy model działalności, którego też brakuje, bo właśnie no nie wszyscy wydawcy chcą pracować w takim modelu.
Chcą mieć ten procent ze sprzedaży gry, a tutaj właśnie może to być jednak odmienne podejście. Jest też parę firm w Polsce, która troszeczkę w tą stronę idzie i u nas też firmy potrafią być, potrafią być elastyczne w tym zakresie. Więc no tak to wygląda. Dobrze, że rynek się poszerza, no i też ta informacja o tym, że pojawia się kapitał niekoniecznie stricte związany z game devem, czyli firmy odzyskują powoli wiarę, większe fundusze inwestycyjne odzyskują wiarę w branżę. To też jest kolejny dobry sygnał do tego, żeby stwierdzać, że powoli już wychodzimy na prostą i może kolejne lata już będą lepsze, a nie po prostu godne do przeżycia bądź kryzysowe, a właśnie będą szły w tym pozytywnym kierunku. Następnie Pixel to Policy. Jest to dość ciekawe, patrząc na to, kto to organizuje. Video Games Europe, no to to jest europejska organizacja skupiająca największych wydawców, która, która ostatnio wsławiła się tym takim panicznym listem do tego, że Stop Killing Games jest szkodliwe dla branży, bo musieliby przez to zmienić swoje praktyki związane z utrzymywaniem gier. No i Video Games Europe oraz Europejska Federacja Deweloperów Gier, E G D F, uruchomiły dwudziestego drugiego września kampanię Pixels to Policy, której celem jest edukacja osób niezaznajomionych z branżą, ze szczególnym uwzględnieniem europejskich decydentów politycznych. Kampania została opisana jako kompleksowa prezentacja ekonomii miejsc pracy, gier oraz szerokiego wyboru konsumenckiego zapewnianego przez kreatywny i cyfrowo-pionierski europejski sektor gier wideo. Strona internetowa kampanii została zaprojektowana jak pikselowa gra wideo i oferuje cztery poziomy, z których każdy dostarcza informacji, statystyk, materiału wideo i innych zasobów dotyczących konkretnego aspektu branży. Poziom pierwszy zajmuje się branżą, graczami i ekonomią, drugi najlepszej w swojej klasie ochronie nieletnich i wskazówka dla rodziców, trzeci wyjaśnia europejski krajobraz gier wideo, a poziom czwarty obejmuje wybory graczy i aktywności w grze. Tylko że znowu to jest coś, co robią wydawcy, czyli i coś, co ma doinformować czasa-, czasami gracza, na pewno rodzica, który nie do końca może być zorientowany, ale też polityka. Tylko że to jest problem taki, że mogą przez to wprowadzać takie elementy narracji w relacji pomiędzy graczami a wydawcami, czy też deweloperami a wydawcami, które będą na rękę wydawcom. Także tutaj trzeba na pewno podchodzić z dużą dozą ostrożności, jak pewne dane będą prezentowane. Simon Little, C E O Video Games Europe, przyznał, że wyjaśnienie wieloaspektowej natury gier wideo może być trudne, szczególnie osobom, które nigdy nie wzięły do ręki kontrolera ani nie włączyły P C czy konsoli. Wyraził nadzieję, że kampania oświeci, poinformuje i zainspiruje odbiorców. Jari-Pekka Kaleva, dyrektor zarządzający E G D F, dodał, że tworzenie gier jest niezwykle ekscytujące i złożone, a organizacja z radością dzieli się informacjami o tym, jak pracują, dostarczając zróżnicowaną, wysokiej jakości, kreatywną zawartość milionom graczy na całym świecie. Inicjatywa pojawia się miesiąc po publikacji przez Video Games Europe raportu All About Video Games, który wykazał, że zakupy cyfrowe stanowiły dziewięćdziesiąt procent europejskich przychodów z gier w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Kampania Pixels to Policy stanowi próbę przełożenia tych i innych danych na zrozumiały język dla osób podejmujących kluczowe decyzje dotyczące regulacji branży. No, czyli no właśnie to jest to, te, ten jeden niepokój, który u mnie to um, wywołuje, to jest to, że wydawcy tutaj zrobią taką kampanię, żeby w momencie, kiedy powiedzmy Komisja Europejska usiądzie do Stop Killing Video Games czy Stop Killing Games, będą mieli poukładane w bardzo specyficzny sposób postrzeganie na to, jak wygląda powiedzmy utrzymywanie gier, czy sprawianie, żeby były one używalne długi czas po premierze, więc to może być też metoda miękkiej manipulacji względem właśnie decydentów. Także jasne doinformowywanie ludzi po prostu na temat tego, jak powstają gry, jakie są wyzwania z tym związane i tak dalej, to jest zawsze na plus. Tylko że w tym przypadku nie wydaje mi się, żeby to był tylko motyw właśnie związany z tym, żeby doinformować ludzi, tylko raczej skierować powiedzmy sposób postrzegania, postrzegania w określoną stronę i to mnie trochę niepokoi, bo mogą być z tego też negatywne reperkusje. Następnie Steam cofa wsparcie starszych platform. Valve ogłosiło zakończenie wsparcia Steam dla systemów działających na trzydziestodwubitowych wersjach systemu operacyjnego Windows dziesięć. Począwszy od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Decyzja ta dotyczy jedynie obecnej wspieranej trzydziestodwubitowej wersji systemu na platformie, która według sierpniowego badania Steam Hardware Survey korzysta zaledwie jedna setna procenta użytkowników. Czyli tak w praktyce, bo ja już widziałem te artykuły i po prostu jak są te kanały, powiedzmy, prasowe czy strony takie z ogólnymi informacjami technologicznymi. Jak ja czytam te clickbaitowe artykuły, to aż chciałbym po prostu regularnie, raz na jakiś czas, tylko że nie mam na to czasu, bo mam za dużo innej roboty, ale bardzo bym chciał tak pozbierać regularnie te clickbaitowe artykuły z wielu serwisów growych i niegrowych i ponabijać się po prostu z tonu, w jakim opisują te informacje, bo na przykład w przypadku tej informacji, czyli że jedna setna procenta graczy korzysta ze starych systemów i nie opłaca się ich wspierać, dlatego, bo to są jakieś tam minimalne, że tak powiem, liczby ludzi, którzy i tak mogliby się i za niedługo i tak będą musieli się przesiąść na wyższą wersję systemu, no to w tym momencie robią z tego dramatyczną sytuację, że niedługo stracisz dostęp do swoich gier. Zobacz dlaczego, albo Steam podejmuje kontrowersyjną decyzję o zatrzymaniu wsparcia dla wielu graczy i tak dalej, i tak dalej. No po prostu żenadometr mi wybija, jak te pismaki, które nie wiedzą, o czym piszą, albo inaczej, wiedzą, o czym piszą, tylko po prostu kręcą inbę o coś, o co nie ma jakby się spinać.
Piszą w określonym tonie. Jest to po prostu żałosne czasami, no ale cóż. W każdym razie tutaj, jeżeli chodzi o resztę artykułu, firma zapewnia, że istniejące instalacje klienta Steam nadal będą funkcjonować, jednak nie będą otrzymywać żadnych aktualizacji. No i właśnie to jest to, że nie dość, że to będzie dopiero na początku przyszłego roku, to też ten klient dalej będzie działał, to tylko po prostu nie będą aktualizować niektórych rzeczy, bo prawdopodobnie technologicznie nie opłaca się tego wspierać, bo trzeba do tego osobnych ludzi. Po drugie, pewnie niektóre rozwiązania, z których będą korzystali w kolejnych aktualizacjach, będą już wymagały sześćdziesięcioczterobitowej platformy i tyle, i po prostu nie opłaca się inwestować w to, żeby ktoś przerabiał specjalnie pod trzydzieści dwa bity wszystkie elementy klienta Steam. Więc znowu jakby kręcenie o to niby jest zupełnie niepotrzebne. Dodatkowo zmiana jest konieczna, ponieważ kluczowe funkcje Steam opierają się na sterownikach systemowych i innych bibliotekach, które nie są obsługiwane w trzydziestodwubitowych wersjach Windowsa. Przyszłe wersje Steam będą działać wyłącznie na sześćdziesięcioczterobitowych wersjach Windows. Valve zdecydowanie zachęca wszystkich użytkowników do aktualizacji, raczej wcześniej niż później. Decyzja ta wpisuje się, no cóż, w kolejne aktualizacje, no już mijają lata, tak trzeba się czasami przestawiać jednak na kolejne systemy, chociażby ze względów bezpieczeństwa, ze względu na to, że utrzymywanie starych systemów jest drogie, więc no, to nie jest też tak, że nagle firma to robi, to nie jest też tak, że firma nagle odcina system, który, który ma dopiero, nie wiem, pięć lat na rynku i teraz ludzi nie stać, żeby zrobić tą aktualizację. Poza tym trzydziestodwubitowe wersje systemów to jest faktycznie już trochę przeżytek, więc tym samym i tu chodzi jeszcze o gry i chodzi o jedną setną procenta użytkowników. Naprawdę to jest tyle czynników, które sprawiają na zasadzie, no to już nie powinien być szczególny problem, że no kręcenie o to niby jest zbyteczne, ale ważne, że no Steam mimo wszystko informuje o tym i to jest jedno, a drugie nie odcina z miejsca jakby wszystkich, więc też nie ma się o co tutaj spinać. I to wszystko w tym materiale. Zapraszam do lajków, komentarzy, subów, dołączenia do Discorda, Patronite'a czy dowolnej innej formy wspierania, tak jak ci wspaniali ludzie, których widzieliście teraz na ekranie. Linki znajdziecie w opisie. W ten sposób doceniacie też pracę Izy i Łukasza, którzy do, tutaj upiększają moje nagrania. Dzięki wielkie za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnym materiale na Okiem Deva.